Widzowie, to się dzieje! Właśnie na waszych oczach. Kupuję skina coś specjalnego! Mamy to! Mamy skina coś specjalnego, widzowie! Mamy to! Patrzcie, wchodziłem sobie do sklepu, znaczy do stosuj. Mamy go! Skin coś specjalnego! On jest teraz nasz! Mamy go! Ciężko zbierałem to 5000. Oj, uwierzcie, było mega ciężko zebrać to 5000. Ale udało się! Udało się! Udało! Udało, widzowie! Kupiliśmy go. No i chyba teraz zbieramy na legendę jakąś, więc sobie go oczywiście przetestujemy. Naszego skina. Coś specjalnego, widzowie. Och. Ja skin coś specjalnego. Piękny, naprawdę, widzowie. Specjalnego, naprawdę super skin. On mi się podoba. Git. Dobra, gramy. Dobra, mamy pierwszy floor flip. Dobra. Ja mamy go. Ja mam skina coś specjalnego. Ej, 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 gostku. Ale dziwnie się nim gra. Prawda. Oto se pograliśmy. No oni se wejdą, ja nie. Dobra, widzowie, trzeba poczekać, niestety. Że oni se przejdą. A dobra, to sobie już pójdę. Przy okazji se może na mod wejdziemy, bo wiadomo już jest to, że... O, o. Nie przejdę tej gierki, ale... Ja, skin coś specjalnego. No, widzę. Powiem wam tylko tyle. Niezmiernie się cieszę. Hop, hop. Kurde, nie udało się. Hop, idziemy. Cyk, cyk. Hop, hop. Kurde, jak ja skaczę. Dobra, leć. Uuu. Dobra. To będzie. Dobra, jedna osoba. Dobra, już koniec. Yeah.
A widzowie, mamy. Ktoś gra z moich znajomych? Nie. No tak, widzowie, mamy go. Ale zagrajmy zwykłą gierkę nim. Grajmy zwykłą gierkę sobie. Króliczkiem. Dawaj, dawaj. A się nam załaduje. Dobra, dawaj. Dawaj jakąś fajną mapę, gostek. A jest Stumble Guys, jakaś fajna mapa. Jungle Roll. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj. Lecimy. Hop, hop. Hop, hop. Okej, zrobiłem jeden z trudniejszych trików. Stumble Guys. Hop. A, lecimy. Gostek, co mi tu emotkujesz? Uuu, ej, czemu on ma polską flagę? Ja, mój pierwszy, widzowie, skin coś specjalnego w życiu ogólnie. Nie mam nigdzie skina specjalnego. Nigdzie, nigdy nie miałem. Dobra, GG. Przechodziłem pierwszą gierkę. O, dawaj. Hej, guli, guli, guli. Ja trzy skin, cztery skiny były. Trzy tylko przeszedły. Przeszły skiny trzy. Dobra, druga mapa Over and Under. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Kurde. Nie, przegram na bank. Przegram to. No gościu! Dobra, dam radę. Uff, już się, widzę, stresowałem. Nie dam rady. Dobra, ale jest git. No. Grałem finał. Mam nadzieję, że jakaś mapa nie spadnie. Czy coś w tym stylu. Żeby po prostu z nim było dobiegnij do mety.
Bo te mapy są najgorsze. Proszę. O, Lost Temple. Oj, widzowie, nie zapewniam was, że przejdę. Chociaż będę się starał. Nie, dobra, widzowie, zrąbałem, no. Widzowie, nie pomaga ten skin. No nie, no! No dawaj, gówniarz. Jedna tylko osoba przychodzi. O nie, no, serio? Widzowie, słabiutko. Ale dobra, to był tylko taki filmik. No, sobie kupiłem go. Więc fajnie, widzowie, więc nara.